Cześć! W dzisiejszym vlogu chciałbym Wam polecić takie fajne źródło wiedzy, jakim jest strona WordPress.tv. Na tej stronie możecie znaleźć przede wszystkim nagrania z konferencji WordPressowych z całego świata, z WordCampów. Znajdują się tam również nagrania z polskich edycji WordCampów, więc bez problemu znajdziecie tam również jakieś filmy w języku polskim. Możecie sobie przeszukiwać cały ten katalog albo po konkretnych eventach, czyli na przykład poszukać sobie powiedzmy filmów z WordCampa w Poznaniu czy w Lublinie i wtedy mamy to posortowane według eventu, na jakim były te filmy nagrane, ale również możemy sobie poszukać tam konkretnego prelegenta i również będziemy mieli wtedy wyświetlone wszystkie filmy z udziałem danego człowieka. To jest o tyle fajna sytuacja, że możemy sobie wrócić do tych prezentacji, które gdzieś tam widzieliśmy na przykład rok, dwa, trzy lata temu na WordCampach. No w tym roku z oczywistych przyczyn WordCampa nie będzie, więc myślę, że jest to taka choćby namiastka tej konferencji WordPressowej, a dla tych osób, które powiedzmy nigdy nie były na WordCampie, no to też jest szansa zobaczyć, jak taki WordCamp wygląda w praktyce, chociaż te WordCampy, to co jest na WordPress TV, to są tylko prezentacje, a tak naprawdę całe piękno WordCampów polega na tym, że najważniejsze jest chyba to, co między prezentacjami się dzieje, więc jeśli to już wszystko ruszy, to polecam się wybrać przynajmniej raz. No a tak jak mówię, na WordPress TV znajdziecie bardzo dużo prezentacji po polsku, po angielsku i w innych językach. Oczywiście ze względu na to, że to są nagrania z prezentacji konferencyjnych, no to też przeważnie nie będzie tam jakoś wiele szczegółów, więc nie spodziewajcie się tam jakiegoś konkretnego, nie wiem, tutoriala, jak zrobić X za pomocą wtyczki Y na przykład, czy jak osiągnąć jakiś tam konkretny efekt. Bardziej możecie tam znaleźć jakąś inspirację, przedstawienie koncepcji, podejście do jakiegoś tematu. Także polecam, bo można tam znaleźć wiele ciekawych prezentacji. Na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w kolejnym vlogu.